Muzeum Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Taką rolę pełni Izba Tradycji U W M, którą otwarto w Bibliotece Uniwersyteckiej.
O tę inicjatywę wystąpił do mnie przede wszystkim pan profesor Strzeżek z delegacją Stowarzyszenia Absolwentów. Dobrze jest, jeśli my coś takiego organizujemy wspólnie po to, żeby mieć miejsce, gdzie możemy sobie coś jeszcze dobrego nawzajem czynić.
Jemy, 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 jemy. Tak. Proszę bardzo. I zapraszamy.
Osobiście pragnę, aby Izba przyczyniała się do utrwalania akademickich tradycji i umacniania społecznej rangi absolwenta uczelni. Otwarcie Izby Tradycji w Centrum Intelektualnym Uniwersytetu jest odpowiednią chwilą do wyrażenia naszego szacunku i podziękowania. Przede wszystkim tym, którzy przed ponad sześćdziesiąt lat temu mieli wielką odwagę podjąć dzieło tworzenia od podstaw ośrodka akademickiego na Warmii i Mazurach.
Panie rektorze, bardzo dziękuję za tę Izbę Tradycji, bowiem może to nieładnie co powiem, ale żeby student nie pamiętał tylko pubów, pobyt, pobytu tam i wypitego piwa, złośliwy jestem w tym momencie, ale żeby trochę poznał historię. Do historii się nie wraca, ale historię warto poznać.
Izba Tradycji U W M gromadzi liczne eksponaty przybliżające korzenie uczelni.
Są one naprawdę bardzo ciekawe, zwłaszcza tutaj pier- pierwsze gabloty po prawej stronie. Yy, Są to dokumenty osobiste z teczek studenckich z początku ubiegłego wieku w różnych językach. Yy, Są to świadectwa maturalne, dyplomy, yy, indeksy, prace dy- dyplomowe. Przede wszystkim chcielibyśmy właśnie, żeby miejsce to było takim miejscem edukacji tej historycznej tego młodego pokolenia.